Ja w sprawie Emberwood, bo bardzo bym chciał być na tym serwerze. Jak ostatnio oglądałem jednego z tych youtuberów, co tam nagrywają, to powiedział na streamie, że przyjmują graczy. Wystarczy na YouTubie nagrać film z hashtagiem, pod hashtagiem Emberwood. I bardzo bym chciał dołączyć na ten serwer, bo podoba mi się ten content i ogólnie fajnie by było z tego na przykład nagrywać filmy na YouTube'a. Jeśli by był potrzebny Discord, to będzie na głównym kanale i Discord podam w opisie mój, bo pewnie będzie potrzebny. I nie będzie chyba nic więcej potrzebnego, ale bardzo bym chciał dołączyć na ten Emberwood, więc no możecie napisać na Discorda, który będzie w opisie.